Pewne dziwne zachowania, pewne dziwne reakcje, pewne po prostu dla mnie niezrozumiałe poczynania ludzi, decyzje, w jaki sposób w niektórych okolicznościach się zachowują, mógłbym na dzień dzisiejszy usprawiedliwić tym, że zostali zakeczupowani, że zostali po prostu kaktusa i dlatego po prostu ich myślenie się wyłączyło, ich po prostu postępowanie racjonalne do miejsca, do spotkania, do okoliczności, w których się znaleźli, po prostu jest wyłączone, racjonalne myślenie, więc rozumiem to i przychylam się nad tym i mówiąc, że to jest usprawiedliwione. Jesteś zakaktusowany, raz, dwa, może trzy i po prostu twój mózg już nie działa wprost proporcjonalnie do sytuacji i okoliczności, w której się znajdujesz. Dobrze, jesteś usprawiedliwiony i tyle. Ludzie, obudźcie się. Po prostu się obudźcie, bo wy wszyscy, może nie wszyscy, przepraszam, ale wielu z was śpi. Wielu z was śpi i nie zna Boga. Wy nie znacie Boga. Mówię do tych, którzy po prostu będą zaraz słyszeć, o czym mówię. I czas jest, by się wybudzić z tej śpiączki. Chyba że tak mówię, no przyjąłeś kaktusy, no i teraz rozumiem, że jakieś tam komplikacje, coś w mózgu zaczęło się dziać, coś w sercu zaczęło się dziać. Jakiś proces przemiany, hybrydacji i rozumiem, że po prostu w tym momencie jesteś już wyłączony z normalnego myślenia. Przestałeś być człowiekiem w 100%. I stajesz się jak zwierzę, które nie myśli logicznie. Największym sukcesem szatana jest to, że oszuka wierzącego, że jest wierzącym, a wierzącym nie jest. I łatwiej jest nawrócić ateistę, łatwiej jest nawrócić niewierzącego do Chrystusa, niż nawrócić tak zwanego wierzącego, który wierzy, że jest wierzącym, a wierzącym nie jest. Bo jemu już nie przemówisz. Jemu już nie przemówisz, nie doprowadzisz go do miejsca po prostu, gdzie on stuknie się w głowę, zerknie na swoje serce i stwierdzi, faktycznie zbłądziłem. Myślałem, że jestem wierzący, ale nie jestem wierzący. Ale w jaki sposób on może stwierdzić, że zbłądził, jeśli nie ma zwierciadła Słowa Bożego w swoim życiu? Jeżeli zamienił swoje chrześcijańskie życie tylko na to, co usłyszy za pulpitu, tylko na to, co usłyszy z Facebooka, zamiast trwać w Słowie Bożym. Trwać! Trwać. Jezus mówi, trwajcie we mnie, a ja w was. Trwajcie. Trwać to jest czas ciągły. Kto będzie trwał w mojej nauce, mówi Jezus, Prawdziwie będzie moim uczniem, a jeśli będzie moim uczniem, pozna prawdę, a prawda go uwolni, wyzwoli go. Z czego? Z kłamstwa! Ze zwiedzenia! Obudźcie się! Przebudzenie w Polsce? Ogień w Polsce? Przez takie ekscesy? I komentarze niektórych. Bracie, może oni w telefonie po prostu nagrywali albo szukali Słowa Bożego i tak dalej. Słuchaj, narysuję ci sytuację, bo pewne mózgi przestały myśleć logicznie. Pewne mózgi po prostu zapomniały, czym jest uwielbienie Boga, czym jest stać przed Bogiem Najświętszym i uwielbiać Go, wywyższać Jego imię, skupiając swój umysł, swoje oczy, wszystkie zmysły na Nim. Dzisiejsze chrześcijaństwo zapomniało, czym jest uwielbienie Boga, czym jest po prostu bycie w Jego obecności, bycie przed Jego obliczem. Ja wiem, mam żonę i moja żona jest zła na mnie, kiedy po prostu do mnie coś mówi, a ja trzymam telefon i grzebię w telefonie. Ona mówi, słuchasz mnie? To porozmawiaj ze mną, a ja siedzę w telefonie i coś tam dziubię, bo komuś coś wysyłam. I już jest na mnie obrażona. Bo nie ma kontaktu, nie ma relacji, bo ja po prostu siedzę w telefonie w momencie, kiedy rozmawiamy. Co to jest za rozmowa? To nie ma w tym momencie żadnej rozmowy. Idziesz do kogoś, chcesz z nim porozmawiać o czymś bardzo ważnym. Mówisz, słuchaj, chciałabym z tobą porozmawiać o czymś ważnym. Czy możesz mnie na chwilę wysłuchać? Nie mam tutaj drugiego telefonu, ale zagram. To niby telefon. Porozmawiajmy, a ty... I tu gada do ciebie, a ty... I co powiesz? Co myślisz o tym, co powiedziałam? Jak byś to potraktował? Jak byś to potraktowała? Ignorancja. To nazywa się ignorancja. Tej osoby, która do ciebie mówi. Tej osoby, która chce do ciebie przemówić. Bracie, chodź idziemy się pomodlić. Chodź idziemy stanąć przed Panem i pomodlimy się do Niego razem o tą sytuację, o tą sprawę, o tą dziewczynę, o tą kobietę, o tego mężczyznę, o tego brata. Pomodlimy się. Idzie pięciu braci się modlić, a jeden z tych pięciu braci Oni się modlą, czterej, po prostu już wołają do Pana, już są w duchu, a nie w ciele. On nagrywa ich. I później odwraca kamerę i później zakrywa kamerę, odwraca kamerę i nagrywa braci, którzy się modlą. To jest modlitwa? To jest modlitwa? Tak wygląda modlitwa? Tak wygląda po prostu skupienie swojego umysłu i serca na Panu, kiedy się modlisz? Tak wygląda skupienie się na poruszeniu Ducha Świętego? Siostry, idziemy uwielbiać. Idziemy uwielbiać Boga, idziemy skupić się na naszym Panu, oddając Mu całe swoje serce, cały swój umysł, całą swoją istotę. Tu dziewczyny śpiewają, uwielbiają Boga, mają ręce podniesione do góry, chwalą Boga, jedna upada na kolana i płacze, bo dotknięta przez Ducha Świętego, a ta nagrywa. Nagrywa, żeby dobrze się nagrało. Oż, aś, jedna kreska tylko, stracę zaraz połączenie. Aj, pożycz mi ładowarkę, bo już mi bateria siada. To jest uwielbienie? Nie mówcie mi takich bzdur, że ci ludzie po prostu 90% na tym spotkaniu nagrywają całe spotkanie, albo siedzą w telefonie i po prostu wysyłają SMS-ki czy tam cokolwiek i po prostu mówią: zobacz, jak wspaniale uwielbiamy Boga, jaki cudowny czas mamy. Obudźcie się, to nie jest żadne uwielbienie. To nie jest żadne uwielbienie. To nie jest żadna modlitwa. Obudźcie się. Ludzie zapomnieli Boga, w ogóle ludzie zapomnieli, kim jest Bóg, czym jest wiara, czym jest chrześcijaństwo, czym jest skupianie się na Panu, czym jest relacja z Nim, bliska relacja w społeczności wierzących. Kiedy twój umysł jest rozproszony i nie skupia się na Chrystusie, tylko skupia się na gadżetach, podczas uwielbienia, ja mówię podczas uwielbienia i modlitwy, to ty uwielbiasz Go tylko ustami, twoje serce jest daleko od Niego. I to jest tylko pusta religia, tam nie ma w ogóle twojego serca podłączonego do tego. Bo rozumiem, kiedy jesteś na spotkaniu Kościoła, używasz telefonu jako Słowa Bożego. Są tacy. Wtedy w swoich apkach otwiera Słowo Boże i po prostu bada, czy ten, który mówi zza pulpitu, mówi prawdę, bo widzi w tym momencie werset. To jest zrozumiałe. Idzie na spotkanie, gdzie jest nauczanie i w tym momencie ktoś mu wrzuca werset i ty masz sprawdzić w słowie, no to masz apkę i sprawdzasz. Bo po to jest to spotkanie, żeby po prostu grzebać w Słowie Bożym. Ale kiedy idziesz na uwielbienie, nie może być tak, że 90% z tego zgromadzenia po prostu nagrywa albo po prostu siedzi w telefonie, no.
Podczas modlitwy po prostu ludzie siedzą w telefonie i po prostu nagrywają coś albo obserwują coś. Podczas modlitwy ludzie zapomnieli, czym jest modlitwa. Ludzie zapomnieli, czym jest stanąć przed Panem Najwyższym i Go uwielbić albo porozmawiać z Nim. Gdyby Chrystus stanął naprzeciw ciebie jako istota, osoba ludzka, jest człowiekiem, tylko w innym uwielbionym ciele, gdyby stanął przed tobą i zacząłby do ciebie mówić, albo chciałby do ciebie przemówić, a ty byś wziął telefon i byś sobie klikał w telefonie, jakby się on poczuł, jak ty byś się poczuł? Gdybyś poszedł, pojechał do kogoś bardzo ważnego dla ciebie i zacząłbyś z tą osobą rozmawiać, a ona by cię ignorowała, patrząc w telefon. Jak byś się poczuł? Ludzie traktują Chrystusa jak religię. Grupa uwielbienia, kobiety, dziewczyny w obcisłych dżinsach, bujają się i po prostu aktorstwo wyprawiają, a reszta ich wszystkich nagrywa, jak oni pięknie uwielbiają Boga. To jest uwielbienie? To jest w ogóle zgromadzenie uwielbienia Boga? To jest zwiedzenie, to jest odstępstwo, to nie jest żadne uwielbienie. To jest jedna wielka religia. To są wierzący, którzy się spotykają, wierząc, że są wierzącymi, a już wierzącymi nie są. Już odpadli od wiary. Odpadli od żywego Chrystusa. Od żywego Chrystusa. Bo gdyby oni wiedzieli, że Jezus żyje, to by takich ekscesów nie odwalali z telefonem podczas uwielbienia. Bo Chrystus jest żywy. Duch Święty chce przemawiać. Duch Święty chce się poruszać. Ale kiedy my jesteśmy gotowi oddać Mu cały swój umysł, całe swoje serce, całą swoją istotę, całą swoją duszę, wszystko. Obudźcie się. Obudźcie się, zanim nie będzie za późno. To jest właśnie takie frywolne dzisiejsze chrześcijaństwo, takie powierzchowne, takie puste, jak wydmuszka, chrześcijaństwo. Ale jak przyjdzie pożoga, jak przyjdzie ciśnienie, to ono nie będzie siedzieć przy telefonie. Tylko będzie płakać, szlochać i będzie na kolanach wołać do Pana. Bo wtedy jak trwoga, to do Boga. Ale Panie, przecież ja Cię uwielbiałam, przecież byłam na spotkaniach, 1000 osób, uwielbiałam Cię, wywyższałam Cię. Pan powie, nie znam Cię. Ty nie wywyższałaś mnie. Kiedy ja chciałem do Ciebie przemówić, Ty siedziałaś na telefonie. Kiedy ja po prostu chciałem spędzić z Tobą czas, Ty przy telefonie. I szkoda mi tam ludzi, bo tam są jednostki tylko. Jednostki tylko.
Którzy mają wzniesione swoje dłonie, zamknięte oczy i po prostu próbują się wbić w atmosferę. Próbują się wbić w namaszczenie, próbują się wbić w obecność Bożą. Ale powiedzcie mi, bo Pan przebywa w chwałach swego ludu. Czy wy w ogóle sobie zdajecie sprawę, że my, jako istoty ludzkie, jesteśmy generatorami? Generatorami Bożej chwały. Więc powiedzcie mi, ile tych osób, które siedzą przy telefonie i skupiają się na nagrywaniu, generuje uwielbienie dla Boga w ten sposób? Ile? Ile? A powiesz, ale Kwaśniewski, ty jesteś za bardzo religijny. No właśnie, i już Kościół z Warszawy wam się przypomina od razu, nie? Uwielbiajmy Boga heavy metalowo. Po prostu zróbmy po prostu heavy metalowe uwielbienie i niech tak zwany pasterz opublikuje zdjęcie, gdzie trzyma swoją żonę za cycki i mówi, to jest wolność i bliskość. Dobrze, że jeszcze ta kobieta się nie rozebrała i nie złapał ją za cycki po prostu i nie zrobił z dłoni, <clears throat> jak to się mówi, cyckonosza, biustonosza. Pasterz? Takie rzeczy? Z własną żoną? To jest wolność? To jest bliskość? To jest walka z religijnością, nie? Muzyka heavy metalowa. To po prostu są odstępstwa. To są już zwiedzenia, odstępstwa. To jest już zboczenie. <clears throat> Zboczenie od prawdy, zboczenie od Chrystusa. Odejście od Niego. To jest nic innego. Muzyka heavy metalowa? Kto w ogóle jest pomysłodawcą muzyki heavy metalowej? Duch Święty? Wiecie, że Bóg stworzył piękno? Śpiew ptaków, szum morza, powiew wiatru, świerszcze w nocy. To wszystko stworzył Bóg. To jest On. Kiedy Eliasz poszedł schować się w grocie, było powiedziane, że przyszła burza. Pana w tym hałasie nie było, w tym huku nie było. Przyszły wichr, trzęsienie ziemi, huk, bo to jest huk, Pana w tym nie było. Ale przyszedł delikatny powiew. Powiew, wręcz bryza. I Pan był w tym. A na początku, w pierwszej księdze Mojżeszowej, w Genezis, Pan przechadzał się w powiewie dziennym, w powiewie porannym przechadzał się Pan w powiewie. Nie w huku, nie w hałasie, tylko w powiewie. Kolejny raz pokazane, że Pan porusza się jak wiatr, nie jak huk. I teraz słyszysz przyrodę, która wielbi Boga, która objawia Jego chwałę, Jego istotę. I w tej przyrodzie nie ma faceta z piłą motorową, który rżnie drzewa w lesie.
To nie jest Bóg, to nie jest uwielbienie Boga. Wiecie dlaczego? Gdy istota ludzka jest natchniona Duchem Świętym, chce wyrazić siebie piękno, chce wyrazić siebie to, co jest najpiękniejsze. Jeżeli ma głos, to śpiewa jak najpiękniej potrafi, by wyrazić swoją wdzięczność dla Boga. Daje z siebie wszystko, by uwielbić Boga. Śpiew kobiety, śpiew mężczyzny, śpiew, który uwielbia Boga, który go wywyższa. Instrumenty smyczkowe, instrumenty strunowe to są wibracje. Grasz harmonijnie, gdzie powstaje wibracja, która jest miła dla ucha, miła dla zmysłów, miła dla komórek ciała, dla całej istoty. Wiecie, że dźwięk ma wpływ na komórki człowieka, na skórę, na umysł? Może być dźwięk, który wprowadzi cię w miejsce relaksu, odpoczynku, w miejsce uzdrowienia wręcz, bo muzyka ma taką moc, ma nawet moc uzdrowienia istoty ludzkiej, jego duszy. Dlatego się mówi, że muzyka łagodzi obyczaje. To jest prawda. Ale może być muzyka, która ścina białko, która po prostu zabija. I szatan o tym wie, bo jest po prostu w tym dobry. Jako ten, który uwielbiał Boga wcześniej. On wie, jak stworzyć muzykę, by człowiek nie skupił się na Bogu. By to zaszkodziło jego duszy, jego duchowi, jego ciału, jego psychice. Dlatego szatan stworzył do tego, co było piękne u Boga, stworzył coś rewers, odwrót. Coś strasznego, coś po prostu agresywnego, coś obrzydliwego. Dzisiaj Bóg Ojciec stworzył człowieka, znaczy dzisiaj, mówię to w cudzysłowie, stworzył niemowlę, które jest piękne, a dzisiaj hybrydują człowieka, że po prostu człowiek się rodzi, małe dziecko z ogonem świńskim. Albo z 6 rączkami. Kto widział? Kto widział po kaktusach te dzieci, które się rodzą? I ktoś wczoraj do mnie napisał: Andrzeju, ostatnio mówiłeś właśnie, że po tych kaktusach komuś ryj świński wyrośnie, albo ucho, albo ogon. I teraz zdjęcia mi wysyła ten człowiek i mówi, że gdzie to było? W Grecji i w jakimś jeszcze innym państwie powiedzieli stop kaktusom, bo zaczęli pokazywać zdjęcia dzieci, które zaczęły się rodzić po kaktusach. Jedno dziecko było z ogonem świńskim, tylko nie takim zakręconym, tylko po prostu z ogonem. Hybrydacja. Bóg robi coś pięknie, a szatan to przekręca, robi rewers, zmienia to.
I muzyka heavy metalowa, muzyka metalowa jest produktem szatana. On stworzył tą muzykę, by niszczyć stworzenie Boże. By to, co jest piękne, odwrócić i po prostu obrzydzić to. Zrobić rewers tego, co Bóg zrobił. Piękno przyrody, piękno instrumentów. To zrobił huk, krzyk, po to, żeby zniszczyć to, co piękne. Żeby odwrócić to. I kiedy zaczynasz wchodzić w korzenie muzyki metalowej, heavy metalowej, to 99% tych ludzi, którzy to robią, tą muzykę, to są ludzie, którzy oddają chwałę szatanowi. To są ludzie, którzy oddają tym rodzajem muzyki chwałę szatanowi. Dlaczego? Dlatego, że szatan ich zmotywował do tego, żeby stworzyli taką muzykę, która jest odwrotnością tego, co Bóg stworzył, tego, co piękne. Tego, co Bóg robi przez człowieka, kiedy Duch Święty dotyka człowieczego serca. Kiedy człowiek się rozkleja przed obliczem Pana i po prostu całym sobą zaczyna uwielbiać Boga, a nie drzeć mordę. I teraz szatan, który jest twórcą muzyki heavy metalowej, który jest twórcą metalu, przychodzi i szydzi sobie z Boga i mówi: zobacz, jak cię uwielbiają. Uwielbiają cię, jak moi wielbiciele mnie uwielbiają. I w tak zwanym kościele, przez duże TZW, w tak zwanym kościele zaczynają uwielbiać Boga muzyką heavy metalową, mówiąc, że Boga można uwielbiać na różne sposoby. To się rozbierzcie i na golasa skaczcie i uwielbiajcie Boga. I weźcie wymówkę sobie zróbcie, wyrwijcie sobie werset z kontekstu i powiedzcie, przecież Dawid tak uwielbiał Boga i nawet jego żona po prostu została ukarana, że się z niego naśmiewała. No to się rozbierzcie, skaczcie po prostu i nagrajcie to, puśćcie to do internetu i powiedzcie, że tak, Dawid uwielbiał Boga, więc my na podstawie tego wersetu również uwielbiamy w ten sposób Boga. Nie ma hamulców. Tam już po prostu nie ma hamulców. I właśnie, jeżeli ty nie wiesz, jak uwielbić Boga podczas zgromadzenia uwielbienia, ty siedzisz w telefonie. Jeżeli jest spotkanie modlitewne, a ty siedzisz w telefonie, to ty nie wiesz, czym jest modlitwa, czyli relacja z Bogiem Ojcem. Nie wiesz, czym jest uwielbienie, czyli oddanie chwały Bogu całym swoim ciałem, całą swoją istotą. W tym momencie tylko twoje usta wielbią Go, a twoje serce jest daleko od Niego, czyli twój umysł nie jest skupiony. Tak jak powiedziałem, telefony w tym momencie zostają na zewnątrz. Zrobić szatnię, zrobić miejsce, numerki dajecie i telefon zostaje. I nikt nie nagrywa tego, bo to nie jest show, to nie jest koncert, to jest uwielbienie Boga. Lud Boży się spotyka, by skupić się na Bogu. I tego nie trzeba nagrywać i nigdzie puszczać. Podpisując ogień w Polsce. Ogień czego? Chyba gorących baterii w telefonie.
Przebudzenie w Polsce. Przebudzenie w Polsce? Byście się wstydzili coś takiego w ogóle puszczać do sieci. Przebudzenie w Polsce? Przebudzenie to jest kolana i płacz przed Panem. Wołanie do Niego. O przebaczenie grzechów i win narodu. O zesłanie Ducha Świętego do serc ludzkich, którzy chodzą w ciemności. Współczucie Polsce i płacz. Tak Jezus, kiedy spojrzał na Jerozolimę i zapłakał. Kolana i modlitwa. I serce poruszone przez Ducha, gdzie Duch wyraża swój smutek, że tylu ludzi jest jeszcze niepojednanych z Bogiem. To przynosi przebudzenie. A nie skakanie przed uwielbieniem na uwielbieniu i nagrywanie telefonem. To jest przebudzenie? Obudźcie się.